Ciekawe, ile osób dzisiaj jeszcze ma świadomość, co tak naprawdę jest istotą Adwentu. Pokój, dobro, witam Was bardzo serdecznie. Kolejna niedziela Adwentu, a więc w sposób szczególny też chcemy pochylić się nad tym tematem Adwentu, przeżywamy ten czas liturgiczny, więc zadajemy sobie pytanie, co ten okres liturgiczny, okres Adwentu ma nam do zaoferowania? Po co ten Adwent jest? Tak sobie pomyślałem, gdybyśmy spróbowali zrobić ankietę taką uliczną i zadać pytanie przechodzącym osobom, tym, wiecie, zabieganym, tym biegającym od marketu do marketu, co tak naprawdę jest istotą Adwentu, no pewno wiele osób by powiedziało, no jest to przygotowanie do świąt. Ciekawe, ile z tych osób powiedziałoby, że jest to przygotowywanie do świąt Bożego Narodzenia. Pewno wiele osób by powiedziało, no jest to taki czas jakiegoś wewnętrznego porządkowania, może i domu, ale i może i serca. Niektórzy by powiedzieli, no, że trzeba przygotować się do świąt, więc trzeba zrobić zakupy, trzeba przygotować dom, trzeba przygotować wigilię i to jest wszystko ważne. Inni by powiedzieli, no bo to taki jest gorący czas biegania za prezentami, a ciekawe, ile osób <laughs> jest świadomych tego, że przygotowujemy się przez Adwent na przyjęcie największego podarunku, największego daru, jaki człowiek może sobie wyobrazić, wymyślić, a więc dar samego Boga. Bo Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. A więc mamy dar od Boga w postaci Syna Bożego, który narodzi się jako dziecię w Betlejem. Co jest istotą Bożego Narodzenia? Może niech nam pomoże znowu w odnalezieniu tego sensu Adwentu, sensu liturgii kardynał Ratzinger. Zapraszam do wysłuchania krótkiej refleksji tego wyśmienitego teologa. W obliczu przejawiającego się dziś coraz bardziej spłycenia i wypaczenia sensu Adwentu i świąt Bożego Narodzenia obudziła się na gruncie wiary tęsknota za prawdziwym Adwentem. Same tylko nastroje, same tylko choćby najpiękniejsze uczucia nie wystarczą. Tęsknimy znowu za samą istotą, za zdrowym i treściwym pokarmem dla ducha, za tym, co wiąże się z pobożnym przeżywaniem nocy Bożego Narodzenia. Święcić Adwent znaczy ożywić i pogłębić w sobie wiarę w ukrytą obecność Boga.
Stanie się tak, gdy wejdziemy na drogę nawrócenia i wyzwolenia się od rzeczy widzialnych ku niewidzialnym. Krocząc tą drogą, zdamy sobie sprawę z cudów łaski i poznamy, że nie może być większej radości dla człowieka i świata jak łaska, która jawi się wraz z Chrystusem. Świat nie jest machiną bezsensownie mielącą ludzkie trudy i cierpienia. Całą nędzę świata ogarnęło miłujące miłosierdzie Boga. Kto w ten sposób przeżyje Adwent, ten będzie mógł w radości oczekiwać wesołych i błogosławionych świąt Bożego Narodzenia. I przekona się, jak wiele treści zawierają w sobie owe stereotypowe życzenia, jakie sobie składamy w te dni. Te stereotypowe życzenia wcale nie muszą być stereotypowe, aczkolwiek <laughs> zazwyczaj tak jest, że życzymy sobie zdrowia, szczęścia, pomyślności, ludzie wiary jeszcze dodadzą błogosławieństwa Bożego, prawda, sukcesów i tak dalej, i tak dalej. Czyli de facto, o czym ja już wielokrotnie mówiłem, życzymy sobie zbawienia. No bo czym jest zbawienie? Najogólniej można powiedzieć, że zbawienie jest uwolnieniem od zła. Uwolnieniem od tego, co nas męczy, co nas dręczy, czego nie chcemy, co utrudnia nam życie, po prostu od tego, co jest niechciane. Dlatego też w modlitwie Ojcze Nasz modlimy się: zbaw nas ode złego. A więc jeżeli życzymy sobie pomyślności, zdrowia, prawda, sukcesów, no to życzymy sobie tego, co jest dobre, życzymy sobie zbawienia. Ale życzymy sobie zbawienia tylko w tym wymiarze doczesnym. A tutaj kardynał zwrócił bardzo mocno uwagę na to, że w Adwencie chodzi o pewne nawrócenie, byśmy odwrócili się od tego, co widzialne, ku temu, co niewidzialne. A zatem, żeby te nasze, wydawałoby się stereotypowe życzenia nabrały wymiaru nadprzyrodzonego, takiego duchowego, takiego zbawczego. A więc życzmy sobie zdrowia, pomyślności i tak dalej, ale w wymiarze wiecznym. Życzmy sobie zbawienia wiecznego, bo nasze życie nie ogranicza się tylko do tego, co jest tutaj na ziemi. Kardynał Ratzinger to bardzo obrazowo powiedział, że świat nie jest machiną bezsensownie mielącą ludzkie trudy i cierpienia. My nie jesteśmy stworzeni do tego świata. W tym świecie żyjemy, oczywiście. W tym świecie się zbawiamy. Ale myślimy o świecie przyszłym. Myślimy o życiu wiecznym. Myślimy o zbawieniu wiecznym. Myślimy o Bogu, który przychodzi do nas, by nam ofiarować zbawienie, które straciliśmy przez grzech pierworodny.
Bardzo dobrze znamy te sceny biblijne, bardzo dobrze znamy te obrazy, że grzech pierworodny zamyka bramy nieba. I właściwie jest tak, słuchajcie, że po grzechu pierworodnym żaden człowiek do nieba się nie dostał. Nawet najbardziej święty, nawet Abraham, nawet Mojżesz, prawda? Nie dostali się do nieba. Niebo było zamknięte. Oni przebywali, tak przynajmniej opisuje nam to Biblia, w Szeolu. Ten Szeol oczywiście to jest taka przestrzeń bardziej duchowa niż materialna, no bo to trudno materialnie sobie Szeol wyobrazić. Natomiast jest to pewna przestrzeń duchowa, opisywana również w Nowym Testamencie. I ta przestrzeń duchowa, ten Szeol miał takie trzy płaszczyzny, też to obrazowo bardzo przedstawiamy, no bo obrazami człowiek myśli i sobie pewne rzeczy wyobraża. Więc w tym Szeolu były takie trzy poziomy. Ten górny, najwyższy poziom to właśnie było to miejsce, była ta przestrzeń, gdzie byli ci najświętsi, ci ojcowie, to łono Abrahama, prawda? Pamiętamy tego Łazarza, tego nędzarza z Ewangelii, który po śmierci idzie na łono Abrahama, nie? I tam w nagrodę za to swoje dobre życie, które starał się prowadzić na ziemi, tam idzie. Natomiast ów bogacz poszedł gdzieś tam na samo dno. I można tak powiedzieć, że na samej górze są ci najlepsi, na samym dole są ci najgorsi, a pośrodku ci, którzy są trochę dobrzy, trochę źli, jeszcze potrzebują jakiegoś oczyszczenia. Co do istoty, co do zasady, niebo zostało zamknięte. Zbawienie wieczne zostało zamknięte. Nie odebrane w tym znaczeniu, że już nigdy więcej nie będzie, ale niebo zostało zamknięte. Ono istnieje. Istniało wówczas również. Tak? Ale żaden człowiek nie mógł cieszyć się niekończącym się szczęściem na wieki. Żaden człowiek nie mógł cieszyć się tą radością, pełną radością, do której jesteśmy powołani, za którą tak bardzo tęsknimy. I dopiero dar, który otrzymaliśmy, dar w osobie Jezusa Chrystusa, Syna Bożego, ten dar, który jest wielką łaską. Tutaj znowu odwołam się do kardynała Ratzingera, który pisze tak: krocząc tą drogą, czyli krocząc drogą odwracania się od tego, co ziemskie i kierując swoje tęsknoty ku niekończącemu się szczęściu, ku zbawieniu wiecznemu, idąc drogą nawrócenia, krocząc tą drogą, zdamy sobie sprawę z cudów łaski i poznamy, że nie może być większej radości dla człowieka i świata, jak łaska, która jawi się wraz z Chrystusem.
Dlatego właśnie oczekujemy Jezusa Chrystusa, który ma się narodzić w Betlejem, który stał się człowiekiem i przeszedł cały ten proces nasz, ludzki również, dojrzewania. 25 marca, czyli 9 miesięcy temu, 9 miesięcy temu, no niecałe 9 miesięcy, bo od 25 marca do 25 grudnia jest 9 miesięcy, czyli od święta Zwiastowania, kiedy to anioł przychodzi i Maryja poczęła z Ducha Świętego, do tajemnicy Bożego Narodzenia 25 grudnia mija 9 miesięcy. A więc można powiedzieć, że nawet liturgia uwzględnia ten ludzki rytm życia i rozwoju i narodzin, prawda? Oczekujemy na tego, który jest naszym Zbawicielem. I uwaga, oczekujemy na tego, w którym zrealizują się nasze tęsknoty. I dlatego ta tajemnica Bożego Narodzenia jest tak wielkim świętem, jest tak wielkim darem, bo oto przychodzi na świat Zbawiciel, który za 33 lata, oddając swoje życie na krzyżu, z miłości, wypełniając wolę Ojca z miłości, poświęcając się za nas z miłości, otworzy nam bramy nieba, słuchajcie. Dlatego to jest tak ważne święto, dlatego to jest tak ważne wydarzenie, które upamiętniamy co roku. Przychodzi na świat Zbawiciel, który otwiera nam drogę do nieba. I Jezus Chrystus, jako prawdziwy Bóg i prawdziwy człowiek, jako pierwszy wprowadza ludzką naturę do nieba. Niebo zostaje nam otwarte. Cel naszego życia jest znowu do osiągnięcia. Jezus też wstępuje do piekieł, to jest inna tajemnica, będziemy o tym może w czasie Wielkanocy mówili. Wstępuje do piekieł, właśnie do tego Szeolu, tam te dusze oczekujące na wejście do nieba wprowadza tam do wiecznej szczęśliwości. No teraz jeszcze czekamy na powtórne przyjście Chrystusa i na zmartwychwstanie ciał naszych, ale to jest znowu inny wymiar naszego życia, inny wymiar naszego oczekiwania na powtórne przyjście. Teraz czekamy na tego, który ma przyjść. Oczywiście On już przyszedł, my sobie przypominamy to przyjście, przeżywamy to przyjście, uświadamiamy sobie, jak wielką miłością Bóg obdarzył człowieka, że poświęcił nawet swojego Syna. I stąd, wiecie, jest to napięcie w nas, jest to oczekiwanie na przyjście Zbawiciela. Natomiast oczywiście Adwent ma też ten wymiar związany z przemijaniem tego świata. Jak to się potocznie mówi, z końcem tego świata, ale świat się przemieni, a nie skończy. On się przemieni, ale się nie skończy. Także Adwent ma też ten wymiar drugi, taki eschatologiczny i wyczekujemy tego przyjścia, powtórnego przyjścia Chrystusa w chwale.
Oczywiście <laughs> można byłoby o Adwencie naprawdę długo mówić, o tym wyczekiwaniu, o tej tęsknocie za obecnością Boga pośród nas. I ten Bóg jest pośród nas. On jest w Kościele, chociaż nie wszyscy rozumieją istoty Kościoła, ale Bóg jest w Kościele. Bóg jest Emmanuelem, czyli Bogiem z nami. To słowo Emmanuel pod koniec Adwentu w sposób szczególny będzie wybrzmiewało, teraz również, ale w sposób szczególny, kiedy będziemy już tak czuli bliskość tajemnicy Bożego Narodzenia, tajemnicy Emmanuela, Boga z nami. Bóg jest pośród nas w swoim Kościele, On nas prowadzi, On się o nas troszczy, On nam udziela nieustannie swojej łaski. I to jest piękne, słuchajcie. I to jest piękne i dlatego odwołam się do kardynała znowu. Same tylko nastroje, same tylko choćby najpiękniejsze uczucia nie wystarczą. Tęsknimy znowu za samą istotą, za zdrowym i treściwym pokarmem dla ducha, za tym, co wiąże się z pobożnym przeżywaniem nocy Bożego Narodzenia, czyli nocy przyjścia Zbawiciela świata, który otwiera nam bramy do nieba, a czekamy na powtórne przyjście, który przemieni ciała nasze śmiertelne w chwalebne, kiedy będzie zmartwychwstanie ciał. Amen. Niech to się dokona i <laughs> obyśmy wszyscy tam w niebie cieszyli się niekończącym się szczęściem, tym szczęściem, którego sobie namiastki życzymy. Dlatego te nasze życzenia mają też taki wymiar. Życzymy sobie zdrowia, szczęścia, pomyślności, ale życzmy sobie też zdrowia, szczęścia, pomyślności wiecznej tam w niebie. Wszystkiego dobrego, pokój i dobro.